Metalowe drzwi zaskrzypiały, gdy się otwierały. Korytarz był wilgotny, cuchnący moczem i rozkładem. Echo kroków odbijało się od ścian, jak upiorna melodia, zapowiadająca coś złego. Dwóch ludzi szło wolno. Strażnik więzienny i młody chłopak z głową pochyloną, skutymi z przodu rękami i świeżym, jeszcze czystym kombinezonem w kolorze pomarańczowym. Miał na imię Łukasz Andrzejczak, dwadzieścia cztery lata, skazany za napad z bronią w ręku. Pierwszy raz w więzieniu, żadnych znajomości, żadnych układów. Dla systemu był tylko numerem, dla innych świeżym mięsem. Strażnik nie powiedział wiele. Powodzenia, gówniarzu, rzucił pod nosem, otwierając bramę pawilonu C. Potem już tylko metalowe szczęknięcie krat i cisza. Łukasz trafił do celi numer dwadzieścia siedem. W środku siedzieli już trzej skazańcy. Dino, Magrzaty, zwany Magro i Wado, wszyscy starsi, wszyscy z doświadczeniem i co najgorsze, powiązani z półświatkiem i starszyzną więzienną. Gdy nowy przekroczył próg, spojrzeli na niego ze spokojem drapieżników. W oczach nie mieli litości. Tylko plan. Pierwsza noc minęła spokojnie, przynajmniej pozornie. Łukasz położył się na górnym łóżku i udawał, że śpi, ale słyszał ich szepty, śmianie się półgębkiem, głosy, które planowały. Jutro nauczymy go, jak się tu żyje, mruknął Magro. Dino dopowiedział z zadowoleniem. Albo się dostosuje, albo zniknie. Rano nadeszła inicjacja. Na spacerniaku pod okiem biernych strażników doszło do brutalnego pobicia. Kopniaki, pięści, poniżenia. Pluli mu w twarz, przewracali, deptali. Wado śmiał się do reszty więźniów. Tak się wita nowicjusza. Łukasz nie powiedział ani słowa. Nawet po powrocie do celi, z rozciętą wargą, podbitym okiem i możliwym złamaniem żeber, milczał. Spojrzał każdemu z nich w oczy. Po kolei, bez strachu, bez złości, z czymś znacznie głębszym, spokojem. Dla więźnia z takim spojrzeniem nie było klasyfikacji. To był sygnał, złe przeczucie, może nawet wyrok. Noc trzecia. Łukasz nie spał. Siedział w kącie, bez ruchu, obserwował. Wado obudził się około trzeciej nad ranem, chcąc skorzystać z toalety. Zamarł, gdy zobaczył, że nowy siedzi na jego pryczy. Złaź, pajacu! Warknął. Łukasz się nie poruszył. Kamery w celi przestały działać na siedemnaście minut. Oficjalnie awaria. Gdy znowu zaczęły nagrywać, Wado zniknął. Bez hałasu, bez krwi, bez śladu. Dino i Magro zamilkli.
Nie odzywali się przez cały dzień. Spali na zmianę, czuwali, unikali Łukasza. Patrzyli na niego jak na upiora. Zaczął się strach, noc czwarta. Dino zniknął. Strażnicy zaczęli żartować. Pewnie przeteleportował się do innej celi, ale żaden z nich nie odważył się wejść tam sam. Został tylko Magro. Prawie się nie odzywał. Przestał jeść. Szlochał, kiedy myślał, że nikt nie słyszy. Na piątą noc próbował sam się przenieść do izolatki. Błagał strażnika, żeby go zabrać, że zło tu mieszka. Znaleziono go nad ranem w łazience, nieprzytomnego, z wyrytym na piersi numerem dwadzieścia trzy, zrobionym ostrzem ukrytej żyletki. Ledwo przeżył, ale nigdy już nie przemówił. A Łukasz siedział spokojnie na górnej pryczy, czytał stary egzemplarz Nowego Testamentu. Wargi nadal pęknięte, oko nadal sine, ale spojrzenie spokojne, nieobecne. W pawilonie C nikt już nie mówił jego imienia. Wieści w więzieniu rozchodzą się szybciej niż wirus, zwłaszcza jeśli dotyczą krwi, zniknięć i milczenia. Gdy tylko strażnicy wynieśli Magro na noszach, cały pawilon C zamarł. Nikt nie zadawał pytań, ale wszyscy patrzyli. Na celę dwudziestej siódmej. Na chłopaka, który miał zaledwie kilka dni za kratami, a już zmienił reguły gry, strażnicy zaczęli szeptać między sobą. Jeden z nich, starszy sierżant o nazwisku Grala, nie krył niepokoju. To nie jest normalne, chłopak nie ma żadnych kontaktów, nie jest z żadnej grupy, a mimo to trzech poszło i nikt nie widział jak. Jego kolega, młodszy klawisz, z ironią w głosie odparł, może to zjawa, może karma wraca. Oficjalnie wszczęto wewnętrzne śledztwo. Przesłuchano Łukasza, ale nie powiedział nic. Patrzył w podłogę. Milczał. Gdy inspektor zapytał go wprost, czy masz coś wspólnego z zaginięciem osadzonych? Chłopak spojrzał mu w oczy i odpowiedział jednym słowem. Nie. Nie znaleziono dowodów. Kamery rzeczywiście miały awarie techniczne. Pracownik monitoringu przyznał, że to dziwny zbieg okoliczności, ale nie miał nic więcej do powiedzenia. Więzienie, jak to więzienie, pełne niedopowiedzeń i układów. Nikt nie drążył. Na spacerniaku zaczęto go unikać. Nie wrogim spojrzeniem, nie wyzwiskami. Po prostu znikano mu z drogi. Jakby był nosicielem choroby, której nikt nie chciał złapać. Duch z celi dwuściedał, tak go zaczęto nazywać. Wielu próbowało ustalić, kim naprawdę był. Ktoś twierdził, że jego brat zginął w więzieniu parę lat wcześniej. Inny mówił, że Łukasz był byłym wojskowym, przeszkolonym w torturach.
Jeszcze inni uważali, że to agent podstawiony przez służby. Żadna wersja nie była pewna. Żadna nie miała potwierdzenia. A sam Łukasz nie mówił prawie nic, jadł mało, spał czujnie, zawsze w tym samym kącie. Codziennie czytał tę samą Biblię z wyraźnie postrzępionymi stronami. Na jednej z nich była zakładka z fotografią. Stara, wyblakła. Nikt nie wiedział, kto na niej był. Minęły trzy dni od wyniesienia Magro. W jego miejsce planowano przenieść nowego więźnia, recydywistę, powiązanego z gangiem, z Pruszkowa. Nazywał się T. Karol Karwa Burek, znany z brutalności i bezwzględności. Gdy usłyszał, do jakiej celi ma trafić, zaśmiał się. Do tego psychola w końcu będzie zabawa. Wszedł z uśmiechem. Słysząc skrzypnięcie drzwi za sobą, rzucił torbę na łóżko i spojrzał na Łukasza. I ty jesteś ten słynny duch? Wyglądasz jak chłopiec, który zgubił się na kolonii. Łukasz nie odpowiedział. Wrócił do czytania. Karwa przez chwilę patrzył, potem wzruszył ramionami. Pierwszego dnia nie wydarzyło się nic. Karwa próbował rozmawiać, prowokować. Odpowiedzi brak. Drugiego dnia zrobiło się nerwowo. Karwa powiedział do współwięźniów. On mnie ignoruje. Myśli, że się go boję, ale zobaczymy, kto się będzie bał, jak go przypilnuje. W nocy, trzeciej nocy kamera znów przestała działać. Dziesięć minut. Rano Karwa został znaleziony nieprzytomny. Twarz zmasakrowana, ręce związane jego własnymi sznurowadłami. Na ścianie celi widniał napis. Tu nie ma zabawy. Nie było dowodów. Strażnicy nie potrafili nic wyjaśnić. Ani jak ktoś tak drobny jak Łukasz mógłby obezwładnić agresywnego gangstera. Ani skąd wiedział, że kamery przestaną działać. Ani skąd brał taki spokój po wszystkim. Dyrektor zakładu, Henryk Rawicki, zwołał naradę. Ten chłopak to zagadka, ale ludzie zaczynają panikować. Nawet strażnicy nie chcą zbliżać się do jego celi. Zaproponowano przeniesienie Łukasza do izolatki, ale nikt nie chciał podjąć się eskorty. To tylko chłopak, ktoś mruknął, ale nikt nie chciał ryzykować. Bo w pawilonie C wszyscy wiedzieli jedno. Ci, którzy dotknęli Łukasza, znikali. Po incydencie z Karwą celę dwudziestej siódmej oficjalnie oznaczono jako wysokiego ryzyka. Strażnicy dostali polecenie wchodzić tam tylko parami, a najlepiej wcale. Kamery zamontowano nowe, z podwójnym zasilaniem. Ale mimo wszystkich zabezpieczeń nikt nie czuł się bezpieczny.
Nie z nim. Łukasz nadal nie mówił, nie protestował, nie domagał się zmiany celi, nie szukał kontaktu z innymi osadzonymi. Jego świat zamykał się w trzech rzeczach: modlitwie, milczeniu i obserwacji. Patrzył, jakby widział więcej niż inni, jakby wszystko kalkulował, ale nie z zimnym wyrachowaniem, raczej jakby czekał. Tymczasem na pawilonie zaczęła się panika. Plotki o nim rozrosły się do legend. Mówiono, że zabił człowieka spojrzeniem, że ma ukryty nóż pod skórą, że zna techniki, których uczą tylko w jednostkach specjalnych, albo że to w ogóle nie człowiek, tylko coś, co przyszło wymierzyć sprawiedliwość. Niektórzy próbowali go podejść, testować. Rafał Łysy Grenda, jeden z liderów starej grupy osadzonych, powiedział: zobaczymy, czy on taki groźny, jak gadają. Może to tylko teatr. Plan był prosty. Dwie osoby miały odwrócić uwagę strażnika, a trzecia wsunąć się do celi dwudzieści siedem, wylać wiadro pomyj na pryczę Łukasza i uciec. Dla rozrywki, dla pokazania, kto tu rządzi, ale coś poszło nie tak. Zamiast jednej osoby do celi weszły dwie i żadna nie wyszła. Strażnik, słysząc wrzaski, wbiegł do środka i zastał ich obu leżących na ziemi, drżących, z oczami szeroko otwartymi, jakby widzieli coś, czego nie powinni. Żaden nie był ranny, ale żaden nie mówił. Lekarz więzienny nazwał to szokiem pourazowym o nieznanej etiologii. Tłumacząc prościej, przerażenie graniczące z załamaniem psychicznym. Łukasz siedział na pryczy, czytając dalej Biblię. Dyrektor Rawicki wpadł w panikę. W nocy zwołał naradę z kierownictwem i wezwał specjalną grupę interwencyjną z zewnątrz. Z K Spec Ops. Celem było natychmiastowe przeniesienie Łukasza do izolatki w podziemiach bez kontaktu z innymi. Z samego rana, przy akompaniamencie ryglujących się drzwi i stłumionych rozkazów, piątka uzbrojonych funkcjonariuszy wkroczyła do celi. Ich kaski odbijały światło świetlówek, a tarcze błyszczały jak zwierciadła. Wyciągali go siłą, nie stawiał oporu. Patrzył na nich spokojnie, bez cienia gniewu. Macie trzy dni, powiedział tylko cicho. Dowódca interwencji, porucznik Szymon Wencel, parsknął śmiechem. Trzy dni na co, proroku? Mo, na zrozumienie, coście zrobili, odparł Łukasz i zamilkł. Zabrali go do najniższej części zakładu, betonowej izolatki bez okien, z monitoringiem dwadzieścia cztery H i dwoma strażnikami na zmianę.
Nikt nie miał do niego dostępu. Żadna rozmowa, żadna wycieczka na spacer, tylko on i cisza. Dzień pierwszy. Nic się nie wydarzyło. Dzień drugi. Wencel, dowódca interwencji, nie pojawił się w pracy. Znaleziono go w domu, nieprzytomnego. Badania nie wykazały nic konkretnego. Lekarze powiedzieli, że jego organizm po prostu się poddał. Dzień trzeci. Jeden z funkcjonariuszy Z K Spec Ops popełnił samobójstwo. Drugi został zamknięty w zakładzie psychiatrycznym po tym, jak zaczął bełkotać o oczach, które wiedzą wszystko. Dyrektor Rawicki przestał spać. Kiedy odbierał kolejny raport o niewyjaśnionych przypadkach, spojrzał na zdjęcie z kamerki z celi dwudziesty siódmy. Łukasz siedział tam z twarzą schowaną w dłoniach. Wyglądał na smutnego. Co ty jesteś, chłopcze? Wyszeptał Rawicki. W całym więzieniu zapanował paraliż. Nikt nie chciał przejść koło dawnej celi dwudziestej siódmej. Nikt nie wspominał głośno imienia Łukasza. Strażnicy składali wnioski o przeniesienie. Więźniowie przestali się buntować. Cisza zawisła nad pawilonem jak gruby, duszący dym. Nie z powodu przemocy, nie z powodu strachu przed siłą, ale z powodu czegoś innego, czegoś, czego nie rozumieli. A co się działo? Cicho czytając Biblię i patrząc aż za głęboko. W całym zakładzie karnym numer osiemnaście zapanowała cisza. Nie była to jednak zwykła cisza wynikająca z regulaminu. Była to cisza gęsta, pełna niepokoju i czegoś jeszcze podskórnego. Nawet najgłośniejsi z grypsujących zaczęli mówić półgłosem. Każdy krok, każde spojrzenie, każda rozmowa była teraz poprzedzona szybkim rozejrzeniem się wokół. Bo choć Łukasza zamknięto w najgłębszej izolatce, to jego obecność była wszędzie. Jakby zdołał wniknąć w same ściany, w stalowe kraty, w betony i spawy. Mówiło się o nim szeptem, najczęściej w czasie przeszłym, jakby już nie był człowiekiem, tylko wspomnieniem, zjawą. Słyszałeś? Ten, co go pobili, mówił coś o trzech dniach. Wiem. I trzech zniknęło. To nie przypadek. To kara. W celach zaczęto szeptać o nowym, który przynosił śmierć bez dotknięcia. Niektórzy nazwali go aniołem zagłady, inni sędzią. Co ciekawe, nikt już nie wspominał o tym, że był tylko złodziejem. Teraz jego przeszłość była nieważna. Liczyło się tylko jedno. On nie zapominał.
Dyrektor Rawicki przestał wychodzić ze swojego gabinetu. Jego twarz pobladła, oczy miał zapuchnięte od braku snu, a na biurku leżała sterta niepodpisanych dokumentów. W pokoju obok dwie kobiety z działu administracji szepcząc rozmawiały. On się boi. Sam mówił, że czuje, jakby coś go obserwowało przez ściany. Gadał, że w nocy słyszał szept, czas się kończy. Tymczasem Łukasz nadal przebywał w izolatce, z pozoru spokojny. Nie wyrywał krat, nie próbował uciec. Ale każda zmiana straży kończyła się tak samo. Nowy strażnik po jednej nocy na posterunku składał podanie o przeniesienie. Albo milczał, albo płakał, albo po prostu odchodził bez słowa. Zaczęto podejrzewać, że to nie człowiek, ale jakiś projekt, może eksperyment wojskowy, albo e, kara boska. Były kapelan więzienny, ojciec Paweł, po jednej rozmowie z Łukaszem zrezygnował ze służby. Opuścił zakład z twarzą bladą jak kreda i z oczami pełnymi czegoś, czego nie dało się nazwać. Zostawił tylko jedno zdanie zapisane na kartce. Nie próbujcie go zrozumieć. On nie przyszedł tu przez przypadek. Wśród osadzonych pojawił się nowy lider, siwy Marek Rudnicki. Stary grypsujący, z wyrokami za pobicia, haracze i nielegalny przemyt. Dla niego cały szum wokół Łukasza był bajką, dla naiwnych. Niech sobie siedzi w izolatce, strach to tylko narzędzie, jak każdy inny. Powtarzał swoim ludziom, zebrał ekipę i przygotował plan. Chcieli zdobyć dostęp do systemu monitoringu i nagrać, co naprawdę dzieje się w celi Łukasza. Chcieli zdemaskować mit. Zatrudnili informatyka z działu technicznego, który miał dać im zdalny dostęp do obrazu z kamer. Udało się, ale tylko na pięć sekund. Widzieli go siedzącego na pryczy. Czytał, potem spojrzał prosto w kamerę. Nie ruszył głową, tylko oczami. I kamera pękła. Sprzęt się spalił, a informatyk, który pomagał, został znaleziony następnego ranka na korytarzu. Szeptał coś w kółko. Jedno zdanie. On wie, że patrzyliśmy. Po tym wydarzeniu Siwy zamilkł. Przestał organizować zebrania. Zaszył się w swojej celi, a kiedy strażnicy zapytali, czemu nie wychodzi na spacer, odpowiedział tylko: nie chcę, żeby on mnie zobaczył. Terror bez dotyku, strach bez przemocy, władza bez słów.
Dyrektor Rawicki zwołał tajne zebranie w Warszawie. Pojawili się ludzie z ministerstwa, z A B W, z służby więziennej najwyższego szczebla. Przeglądano raporty, oglądano materiały, słuchano świadków. W końcu padło pytanie, czy on kogoś zabił? Nie. Czy groził komuś? Nie. Więc czemu się go boją? Bo to coś innego. On nie musi zabijać, żeby zabić. Tymczasem mury Z K osiemnaście szeptały dalej. Więźniowie przestali się bić, przestali kraść. Nawet wśród najgorszych pojawił się lęk przed sądem niewidzialnym. Nawet ci, co nie wierzyli w Boga, zaczęli się modlić, bo gdzieś tam, w głębi, w celi bez okien i kontaktu ze światem, był ktoś, kto przyszedł, nie po odkupienie, ale po rachunek. I wszyscy wiedzieli, że to jeszcze czas nie koniec. Dzień zaczął się spokojnie, a przynajmniej tak mogło się wydawać. Słońce leniwie przedzierało się przez brudne szyby korytarzy. Cela po celi budziła się do codziennej rutyny. Poranne apelu, śniadanie, sprzątanie. Ale dziś coś wisiało w powietrzu. Było cięższe niż zwykle, jakby więzienie oddychało nierówno. W sektorze C, znanym z największej brutalności i przemocy, czterech więźniów nie zgłosiło się na poranny apel. Strażnicy weszli, by ich obudzić. Drzwi do celi numer dwunaście otworzyły się z metalicznym skrzypnięciem. To, co tam zastali, nie dało się opisać zwykłymi słowami. Ciała czterech mężczyzn leżały w idealnie symetrycznych pozycjach. Na każdej pryczy jedno ciało. Nie było krwi, nie było śladów walki, ich oczy były otwarte, twarze spokojne. Ale każdy z nich miał na szyi odciśnięty ten sam znak, cienką, czerwoną linię, jakby od nici. Lekarz więzienny stwierdził zgon, ale nie potrafił wskazać przyczyny. To wygląda, jakby po prostu przestali żyć, mruknął. W całym zakładzie zapanowała panika. Dyrektor Rawicki zwołał naradę kryzysową. Nie było już wątpliwości. Łukasz nie tylko przeżył pobicie, ale zaczął prowadzić swoją własną grę. I nikt nie znał jej zasad. Na monitoringu z korytarzy nic, żadnego ruchu. Kamery przy sektorze C czarne, awaria techniczna. Trzy godziny ciemności, trzy godziny śmierci. Strażnicy zaczęli odchodzić. Na służbie zostali tylko najstarsi, ci, którzy i tak nie mieli już nic do stracenia. Jeden z nich, wachmistrz Kot, był w zakładzie od dwudziestu siedmiu lat. Powiedział: Tylko ty widziałem wiele. Ale pierwszy raz czuję, że mury są po stronie więźnia. W celi Łukasza zapanował mrok. Okna i światła przestały działać. Nikt nie odważył się wejść. Żaden strażnik, psycholog, kapelan, nawet zastępca dyrektora odmówił wejścia. Cela była jak zamknięty grobowiec i wszyscy wiedzieli, że to nie on jest w środku zamknięty, ale świat na zewnątrz jest trzymany z daleka. Do dyrektora dotarła anonimowa wiadomość. Kartka złożona na cztery części. Treść była krótka. Oni myśleli, że mnie złamią. Teraz zrozumieli, że to ja jestem łamaczem. Rawicki drżał, trzymając ją w rękach. Wiedział już, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Na spacerniaku cisza. Nikt nie wychodził. Nawet ci, którzy przez lata rządzili, bali się pokazać twarze. Ci, którzy dawniej deptali słabszych, teraz kulili się w kątach swoich cel, szeptali modlitwy. Nawet siwy Marek przestał odzywać się do kogokolwiek. Zaczęła krążyć nowa legenda, że Łukasz nie działa sam, że ma kontakt z kimś z zewnątrz, że jego zemsta to część większego planu. Inni mówili, że to nie człowiek, że coś w nim pękło i wpuściło do środka coś innego. Coś, co żywiło się strachem. W nocy ktoś słyszał szept. Słowa były nieskładne, jakby z innego świata. Spłacili cząstkę, reszta w kolejce. O czwartej nad ranem kolejny trup. Cela dziewięć, sektor B. Ofiara Norbert Górski, znany z brutalności wobec nowych. Na jego ciele nie było śladów, tylko oczy szeroko otwarte, pełne przerażenia, jakby zobaczył coś, co złamało mu duszę. Psycholog więzienny stwierdził, że zmarł ze strachu. W końcu Rawicki wydał rozkaz przenieść Łukasza do zakładu psychiatrycznego o zaostrzonym rygorze. Konwój miał być zorganizowany w ciszy, w tajemnicy, ale gdy weszli do izolatki, była pusta. Nie było śladów ucieczki, kraty nienaruszone, drzwi zamknięte od zewnątrz, kamery, które dziwnym trafem znów działały, nie zarejestrowały niczego. Łukasz zniknął. Przez następne dni w zakładzie panował chaos. Przeszukano wszystkie cele, sprawdzono rejestry, tunele, wentylacje, nic, żadnego tropu. Ale po trzech dniach pojawiła się nowa kartka. Leżała na biurku dyrektora, choć jego gabinet był zamknięty. Tylko jedno zdanie. Nie jestem więźniem, jestem wyrokiem.
Po zniknięciu Łukasza w zakładzie karnym zapanował strach, którego nikt nie potrafił nazwać. Nie był to zwykły lęk przed silniejszym współwięźniem. To był strach przed niewidzialnym, niepojętym, przed czymś, co nie działało według znanych zasad świata za kratami. Mówiono już nie o zemście, ale o czymś znacznie większym, o czyks oczyszczeniu. Dyrektor Rawicki zamknął się w swoim gabinecie. Nie wychodził, nie jadł, nie spał. Przeglądał setki godzin nagrań, kartoteki więźniów, raporty z tysiąc siedemset przesłuchań. W kółko powtarzał jedno. To niemożliwe. To po prostu niemożliwe. Wreszcie siódmego dnia od zaginięcia Łukasza Rawicki złożył dymisję. Nim opuścił mury zakładu, zostawił ostatnią notatkę służbową. Zawierała jedno zdanie. Więzienie się zmieniło, a ja nie chcę być jego częścią. Tymczasem wśród więźniów rosła legenda. Szeptano ją przy zasłoniętych pryczach, przy szmerze kapiącej wody z cieknących kranów. On był z Pruszkowa. Nie, to jakiś były spec od wywiadu, psychol szkolony do brudnych robot. Mówili, że mu rodzinę zamordowali, a on przysiągł, że już nigdy nie będzie ofiarą. Nie był człowiekiem, widziałem jego oczy. Tam nic nie było, tylko noc. Każdy miał swoją wersję, ale jedno pozostawało niezmienne. Nikt nie chciał go więcej spotkać. Władze zakładu zmieniły się. Nowy dyrektor Krzysztof Kobylański miał opinię twardego i bezkompromisowego. W pierwszych dniach jego kadencji do zakładu przybyli antyterroryści. Przeszukano każdy centymetr muru, zainstalowano nowoczesne systemy bezpieczeństwa. Cela Łukasza została zamurowana, a jednak sześć tygodni po jego zniknięciu w celi pięć, sektor A, znaleziono napis wydrapany w ścianie. Jeszcze nie skończyłem. Pewnej nocy więzień z bloku D, niejaki Lulek, były członek gangu złodziei samochodów, zginął w łazience. Jego twarz była zniekształcona, jakby widział coś, co doprowadziło go do obłędu. Na podłodze krwią było napisane: to za Wiktora. Nikt nie wiedział, kim był Wiktor, przynajmniej nieoficjalnie, ale Marek Siwy wiedział. To był młody chłopak, który trafił do zakładu na kilka miesięcy za drobną kradzież. Lulek i jego ludzie uczyli go zasad, aż znaleziono go martwego, oficjalnie samobójstwo. Ale więźniowie wiedzieli, że go zmuszono. Łukasz nie zapomniał. Plotki o Łukaszu dotarły poza mury zakładu. W innych więzieniach zaczęto szeptać jego imię z respektem. Byli więźniowie, którzy przysięgali, że widzieli go na wolności, na ulicy, na przystanku autobusowym.
Zawsze sam, zawsze milczący. Inni twierdzili, że już nie żyje, że jego duch został w więzieniu i to on teraz rozlicza zło. Niezależnie od wersji, efekt był jeden. Strach stał się językiem uniwersalnym. Po pół roku od incydentu w zakładzie zapanował względny spokój. Brutalność zmalała. Najgorsi oprawcy zostali przeniesieni, niektórzy zmarli w dziwnych okolicznościach. Nowi więźniowie słyszeli ostrzeżenia już przy wejściu. Tu obowiązuje nowy kodeks. Jeśli nie chcesz spotkać Łukasza, lepiej trzymaj się zasad. Strażnicy, choć nigdy nie wypowiadali jego imienia, zmienili sposób działania. Już nie było pobłażania dla przemocy. Nawet najtwardsi zaczęli traktować osadzonych z większą uwagą. Jakby bali się, że wśród nich znów pojawi się ktoś, kogo nie da się złamać. Ostatnia scena rozegrała się pewnego szarego poranka. W zakładzie odbywała się kontrola z Ministerstwa Sprawiedliwości. Nowy dyrektor oprowadzał urzędników po sektorze C. Jeden z nich, starszy inspektor o zmęczonych oczach, zatrzymał się przy jednej z cel. To tu? Zapytał. Kobylański skinął głową. Cela była zamurowana, ale inspektor pochylił się i przyłożył ucho do zimnej ściany. Cisza. A jednak, gdy odszedł, na jego twarzy pojawił się cień niepokoju. Na ścianie, której wcześniej nikt nie dotykał, pojawił się nowy napis, wyryty ostrym narzędziem. Sprawiedliwość. To nie prawo, to decyzja.